Dużo wolnego czasu trzeba poświęcić, żeby taką imprezę zorganizować. My do niej się przygotowaliśmy ponad pół roku. Że przede wszystkim zaangażowanie członków Lubońskiego Klubu Biegacza.
osiemdziesiąt lat skończyłem dwudziestego dziewiątego lipca, podobno jestem najstarszy.
Jeszcze chcę dzisiaj trochę, trochę pobić tą życiówkę na dziesięć kilometrów.
Zacząłem dość późno biegać, bo mając prawie sześćdziesiąt lat.
Nigdy nie jest za późno.
Tak, trzeci sezon biegam, no już jakieś wyniki są.
Zawsze lubiłam biegać, a nie zawsze miałam na to czas, a teraz jakoś ten czas znalazłam.
Startuję tutaj od pięciu lat, od samego początku i co roku jest coraz lepiej.
W Luboniu zawsze świetny doping, więc biegło się fantastycznie.
Wrażenia super, tym bardziej, że jesteśmy z Lubonia, jesteśmy stąd, także to jest bieg u nas.